Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Chcieliście Państwo usłyszeć coś więcej na temat samolotów współczesnych, natowskich i tak dalej, no to zobaczymy, jak Wam się spodoba historia wykorzystania samolotów bojowych należących do filipińskich sił powietrznych podczas bitwy o Marawi, która została stoczona 23 maja 2017 roku i ciągnęła się przez ponad 5 miesięcy. Jak do tego wszystkiego doszło? Otóż w maju 2017 roku wojska filipińskie rozpoczęły ofensywę w mieście Marawi w prowincji Lanao del Sur, której celem było pojmanie przywódcy grupy islamistów Abu Sayyaf powiązanej z tzw. Państwem Islamskim. Była to najdłuższa i najbardziej krwawa bitwa w historii współczesnych Filipin. 24 maja dowództwo wojsk filipińskich podjęło decyzję o skierowaniu do udziału w walkach dodatkowych sił, ponieważ zaangażowana tam początkowo policja nie była w stanie sobie poradzić. W skład owych dodatkowych sił weszły także filipińskie siły powietrzne, które prowadziły działania w celu wyparcia oddziałów dżihadystów z trzech wiosek położonych w pobliżu Marawi. Wioski te nazywały się Barangays Gadongan, Basak Malut Lut i Bangon. 25 maja ze względu na brak sukcesów w działaniach doszło do zaangażowania śmigłowców szturmowych, a także samolotów bliskiego wsparcia, które przenosiły ładunki bomb zrzucanych na pozycje dżihadystów. 31 maja 2017 roku doszło do nieszczęścia. Załoga samolotu SF-260, który prowadził działania bojowe przeciwko oddziałom bojówki Maute, przeprowadził atak na stanowiska własnych wojsk. Zginęło wówczas na skutek tzw. przyjacielskiego ognia 11 filipińskich żołnierzy, a kolejnych 7 zostało rannych. Nim jednak przejdziemy do omówienia wydarzeń, które rozegrały się w Marawi, co nieco na temat lotnictwa Filipin, które, co nie powinno dziwić, nie jest tematem przesadnie znanym w Polsce. Jednostki lotnictwa wojskowego Filipin istniały już w 1941 roku, gdy na powolnych P-26 filipińscy piloci próbowali walczyć z Japończykami lądującymi na Filipinach. Aż do 1947 roku filipińskie siły powietrzne były częścią armii tego kraju i, jak można się domyślać, były podporządkowane dowództwu wojsk lądowych. 1 lipca 1947 roku doszło do drobnej zmiany. Siły powietrzne stały się niezależnym rodzajem sił zbrojnych i bardzo szybko zaczęły otrzymywać sprzęt pochodzący ze Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone zamierzały wzmocnić Filipiny na wypadek dalszego rozszerzenia się komunizmu po Azji i chciały mieć w Filipinach sojusznika. Do lotnictwa filipińskiego trafiły więc samoloty P-51, a później F-86, T-33 i T-34.
Jednym z pierwszych poważniejszych zadań, jakie zostały zrealizowane i postawione przed personelem filipińskich sił powietrznych, był udział w operacji realizowanej w ramach misji ONZ w Kongo. 4 lata później, w 1964 roku, na Filipiny trafiły 22 samoloty F-5 w wersji AB, które zostały dostarczone w ramach amerykańskiego programu pomocy wojskowej. W ciągu kolejnych lat na Filipiny trafiało coraz więcej samolotów F-5 Freedom Fighter, które pochodziły z dostaw realizowanych przez Jordanię, Koreę Południową oraz Tajwan. W sumie w rękach Filipińczyków znalazło się 14 kolejnych samolotów pochodzących z drugiej ręki. Ostatnie samoloty tego typu zostały wycofane ze służby w 2005 roku. Już wcześniej część z nich została wykorzystana do zastąpienia samolotów F-8H Crusader, które począwszy od 1977 roku trafiały do lotnictwa filipińskiego. Były to co do jednego samoloty przejęte po amerykańskiej marynarce wojennej, które następnie poddano generalnemu remontowi na Filipinach. Samoloty te wykorzystywano mniej więcej do 1988 roku. Aby je zastąpić, w 1991 roku rząd amerykański wyraził zgodę na dostarczenie Filipińczykom 24 samolotów OV-10A. Pierwszych 5 samolotów Bronco zostało dostarczonych do bazy lotniczej Colonel Jesus Villamor 12 listopada 1991 roku. Samoloty zostały przydzielone do 16. Eskadry Szturmowej, wchodzącej w skład 15. Skrzydła Uderzeniowego. W jednostce tej wykorzystywano je do zastąpienia samolotów AT-28D. Pierwsze egzemplarze tych ostatnich maszyn zostały dostarczone na Filipiny w październiku 1974 roku. W sierpniu 2003 roku na Filipiny dostarczono kolejne samoloty OV-10, ale tym razem były to maszyny w wersji C. Jednocześnie 6 starszych OV-10A zostało wyposażonych w nowe śmigła dostarczone przez wytwórnię Marsh Aviation. Samoloty pochodzące z pierwszej partii dostaw na Filipiny po poddaniu modernizacji zostały przemianowane na OV-10M. Z 24 samolotów dostarczonych w 1991 roku w drugiej dekadzie XXI wieku Filipińczycy wykorzystywali zaledwie 10 sztuk, reszta została spisana ze stanu. W latach 60. i 70. jednym z najważniejszych elementów składowych filipińskiego lotnictwa wojskowego stało się właśnie 15. skrzydło uderzeniowe, którego domem stała się baza lotnicza Danilo Atienza w Cavite, gdzie stacjonowały 4 eskadry, m.in. 17. Eskadra Szturmowa utworzona 1 października 1974 roku, która korzystała z montowanych na terenie Filipin włoskich samolotów szturmowych SF-260MP. No i był to jeden z najważniejszych elementów tego skrzydła. W 1993 roku na Filipiny dostarczono 18 nowych samolotów SF-260TP.
Kolejna maszyna, pochodząca z pierwszej dostawy w 1974 roku, została poddana modernizacji do wersji MP. W 2010 roku Filipińczycy zaczęli korzystać także z montowanych na włoskiej licencji samolotów SF-260FH, które były przeznaczone do szkolenia personelu latającego, a także wykonywania zadań bliskiego wsparcia. W sumie do 2017 roku w służbie pozostawało około 30 samolotów SF-260. W ramach skrzydła piloci latający na włoskich samolotach szturmowych wspierali m.in. śmigłowce MD-520 MG Defender. Dostawy maszyn tego typu dla Filipin rozpoczęły się w 1990 roku. Później na Filipiny dotarło także 8 śmigłowców AW-109E, które zostały przydzielone do 20. Eskadry Szturmowej. Dostawy AW-109E dobiegły końca w grudniu 2015 roku. No i teraz to, na co czekali wszyscy, czyli FA-50PH. Otóż w działaniach w rejonie Marawi były wykorzystywane także samoloty F/A-50PH. Samoloty FA-50PH wykorzystywane przez siły powietrzne Filipin pod wieloma względami są zbliżone do polskich FA-50. Jednakże jak zaczęła się historia samolotów FA-50 na Filipinach? Otóż w marcu 2014 roku władze Filipin zawarły kontrakt o wartości 417,95 miliona dolarów z Korea Aerospace Industries. Kontrakt dotyczył dostawy 12 samolotów FA-50PH. Dostawy trwały do maja 2017 roku. No i po pierwszym przypadku ostrzelania własnych oddziałów przez samoloty filipińskie, o którym już wspomniałem, nastąpiło na terenie Marawi krótkie zawieszenie broni, podczas którego ewakuowano ludność cywilną z obszaru objętego walkami. Nie oznaczało to jednak, że któraś ze stron zamierza odpuścić, wprost przeciwnie. 3 czerwca 2017 roku działania bojowe zostały wznowione. Wówczas w działaniach bojowych zaczęły brać udział m.in. samoloty FA-50, które zbombardowały centrum Marawi. W ciągu kilku kolejnych dni samoloty FA-50 i śmigłowce AW-109E brały udział w atakach na pierwszej linii walk. FA-50PH przeprowadziły także dużą operację 9 czerwca, gdy ich piloci atakowali trzy wioski kontrolowane przez dżihadystów. Tego samego dnia widziano także samolot P-3C należący do Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, który prowadził nad Marawi rozpoznanie elektroniczne, którego wyniki były na bieżąco przekazywane na stanowiska dowodzenia filipińskich sił rządowych. W pobliżu miasta Marawi dostrzeżono także bezzałogowy statek powietrzny RQ-20 Puma obsługiwany przez personel zachodni.
Pomimo rosnącego zaangażowania sił rządowych, walki ciągnęły się coraz bardziej. 24 czerwca do działań w rejonie skierowane zostały dwa samoloty AP-3C należące do Królewskich Australijskich Sił Powietrznych. Tydzień później nad Marawi pojawiły się samoloty patrolowe Orion, obsadzone przez mieszaną filipińsko-australijską załogę. Tymczasem nic nie wskazywało na to, że walki zaczną wygasać. Wprost przeciwnie, 12 lipca doszło do kolejnego incydentu. Tym razem zginęło dwóch filipińskich żołnierzy, a 11 innych odniosło rany. Odpowiedzialność za niezbyt udany atak spadła na załogi samolotów FA-50PH, które próbowały zrzucić cztery niekierowane bomby o masie 227 kg każda na piętrowy budynek, w którym przebywało około 80 bojowników z grupy Maute, a także z innych organizacji współpracujących z Państwem Islamskim. Jedna z bomb minęła cel o około 200 metrów i uderzyła w budynek, w którym znajdowały się oddziały rządowe. Po tym incydencie cała flota filipińskich samolotów FA-50PH została zawieszona do czasu wyjaśnienia okoliczności zdarzenia. Wcześniej załogi samolotów FA-50 wykonały ponad 70 misji bojowych nad Marawi. Na początku sierpnia FA-50 powróciły do wykonywania zadań bojowych. Tymczasem walki trwały, ale władze filipińskie niechętnie przyznawały się do ponoszonych w walce strat. Dopiero 7 sierpnia poinformowano, że od początku walk zginęło 122 żołnierzy i funkcjonariuszy sił rządowych. Nieprzyjaciel miał utracić 528 bojowników. 23 sierpnia przeprowadzono kolejną dużą operację, w której wykorzystano m.in. śmigłowce Defender, samoloty OV-10 i FA-50, które zostały zaangażowane w przeprowadzenie uderzenia na duży meczet, wokół którego znajdowali się członkowie grup terrorystycznych. W wyniku starcia islamiści mieli ponieść spore straty w ludziach. W trakcie działań bojowych realizowanych w kolejnych dniach i tygodniach wykorzystywano także dwie jednostki śmigłowców transportowych, w tym jednostkę latającą na śmigłowcach UH-1H Dagger. Były one używane do desantowania oddziałów wojsk lądowych na terenie Marawi. W połowie października nad Marawi ponownie pojawiły się samoloty uderzeniowe FA-50PH. Według doniesień opublikowanych przez filipińską armię do 16 października wojskom rządowym udało się zabić 822 dżihadystów, natomiast wojska rządowe miały utracić 162 ludzi, policjantów i żołnierzy, natomiast przyznawano się także do śmierci 47 cywilów. 23 października 2017 roku Kto z nas to wówczas śledził? Powiedzmy sobie szczerze, nikt. Władze filipińskie z dumą stwierdziły, że nie ma już bojowników w Marawi, ale w mieście po 5 miesiącach walk wciąż jeszcze było słychać strzały. Największym sukcesem odniesionym przez armię miało być zlikwidowanie jednego z przywódców dżihadystów, jednakże nie było pewności, kto go tak naprawdę zabił. Część doniesień mówiło o strzale oddanym przez snajpera, który korzystał ze sprowadzonego z Chin karabinu snajperskiego, ale według oficjalnych informacji wojsko podawało, że przywódcę rebeliantów zlikwidowała załoga transportera opancerzonego M113, który to transporter został sprowadzony z Izraela. Tak czy inaczej, koszt odbudowy miasta ze zniszczeń de facto wojennych był szacowany na 50 miliardów peso, czyli mniej więcej miliard dolarów. No ale wiecie, Filipiny bogaty kraj, co to dla nich. Na polu lotniczym, jeśli chodzi o bitwę w Marawi, to okazało się, że FA-50PH jest w stanie całkiem nieźle radzić sobie w wykonywaniu zadań bliskiego wsparcia, pod warunkiem, że nie jest ono zbyt bliskie, albo jeśli nikt nie wymaga od załogi samolotu F/A-50PH, by bomba spadła dokładnie w celu, ale to samo można powiedzieć o wielu innych maszynach wykorzystywanych przez Filipińczyków. Trzeba też pamiętać o tym, że kultura techniczna, poziom wyszkolenia personelu latającego i technicznego służącego w filipińskich siłach powietrznych pozostawał w tym czasie daleko w tyle. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy i Patronite'a, do którego link znajduje się w opisie. Poza YouTube'em znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a ja chciałbym jeszcze serdecznie podziękować i pozdrowić wszystkich patronów i widzów wspierających: Grabka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Henry Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.